No więc idźmy do meritum teraz. Co pan major dzisiaj ma zamiar przygotować?
Nie, nie mam, na płycie kaflowej.
Pokazać dla widzów.
Teraz przygotuję. Na początku to będzie przygotowanie.
I w słoikach może być, i w konserwach może być, obojętnie.
O.
Co będzie pan robił?
To będzie robione
Konserw mam,
przeze mnie ogółem.
Jaka potrawa?
karki mam, czajnik mam, takich rzeczy nie potrzebuję.
Będzie bigos. Taki bigos, który ludzie ogółem takiego bigosu ogółem tego nie robili.
Tylko
To będzie w dwóch odcinkach.
to pisz pan.
Pierwsze chcę
Krzysztof Kononowicz,
Proszę składniki.
pokazać składniki, jakie będą w tym.
ulica Szkolna,
Tu właśnie przysłali bigosik, znaczy kapustę kiszoną, swojską.
a Szkoły 17,
Jak ładnie pachnie.
Białystok.
Żebyście czuli, to byście wariowali.
I proszę dołączyć w paczce liścik, kogo pozdrowić.
To są też dwa banany. To składniki.
Szuka pan, jak prosić jeszcze parę złotych włożyć do koperty 50, bo trzeba opłacić wodę, światło trzeba opłacać.
Cebulka, cebulka boża,
Nie mam pieniędzy, bo MOK zabrał całkowicie.
marcheweczka. To wszystko to wiejska.
No 200-300 złotych.
Wiejska, to nie wiejska, to z ziemi, które rosło, wyrosło.
No 200-300 złotych, żeby jak prosiłbym.
Ten człowiek na górze pilnował to, żeby urosło, żeby ludzie to spożywali zdrowo i uczciwie.
Może być i kocyk, i pranie mogło być, koszulki, wszystko.
Jabłuszka, marcheweczka. O, to też się daje.
Dziękuję.
Mandarynki. Całe te.
Kiełbaska jakaś będzie?
A, i kiełbaska.
Może pan rozpakuje, jak pan może.
Ja wezmę, a tutaj jak napisane jest, jaka pachnąca, to ta jest.
Podlaska. No i rozumiem, że będzie pan to wszystko teraz skroił.
Ja będę kroił, a na drugim filmie po prostu jak przygotuję, będzie pokrojone w czymś i po prostu do garka i do pieca, i jak to będzie to wszystko jak do pieca, jak się przyprawia, jak się wszystko dokładnie robi.
Dzień dobry, właśnie zapraszam. Chciałem, tu już część będzie do gotowania, ale chciałem pokazać dla Was, jak się to wspaniale robi. To właśnie tak się robi.
To co jest?
Tak.
Co to jest?
To pieczarki są. To cebulkę trzeba podsmażyć to na początku. A to. Jako okrasa. <laughs>
Jak pan to podsmaży, co następne będzie?
Później będziemy przyprawiać, ale chciałem pokazać, jak to szybko kucharze robią. Oni ogółem się nie bawią. O tak się właśnie robi. Tak właśnie się robi, kroi się szybciutko.
I kiełbaskę też pan będzie podsmażał?
Tak, trzeba podsmażyć wszystko. Jeszcze kawałek innego, swojskiego też, tylko odmraża się, bo było w lodówce. Nie będę zdradzał, będziecie sami widzieć, ale to musi się pierwszo oto. O tak właśnie, o. Szybciutko, a nie jak baby siedzą i klaskają tam i robią co nie trzeba. Jeszcze chciałem podkreślić, teraz właśnie podsmażyło się trochę. Jeszcze przyprawię o wegetę, całe te muszę przyprawić. Przyprawy to na końcu. A teraz to jeszcze ja boczku trochę, bo to będzie lepszy, bo tu boczku nie wysłali, a kawałek było to i trzeba, i to musi,
I co jeszcze? I kiełbasa, tak?
i kiełbaska, właśnie co oni wysłali, taka smaczna, no szkoda mi tej kiełbaski było wrzucać. <laughs> Ta już taka była dobra, ale to nie będzie pyszny bigos. Ludzie po to wysłali, żebym ja po prostu to zrobił i jadł pysznie.
Jeszcze chciałem podkreślić, trochę ja po swojemu zrobię. Zrobiliśmy to, co dzisiaj dostałem ogółem paprykę, która lepsza, która słabsza. Przypali się to całe to, zrobi się z kapustą, to takie będzie pycha, że to będzie pod bramką chyba kolejka. To trzeba czekać. No dzień dobry, jeszcze chciałem podkreślić, trochę przyprawy dać. Trzeba bagetę. To tu później. I teraz, aha, teraz robimy tak. Biorę kapustę. Ta kapusta to musi, tutaj się zawsze wlewa się zawsze trochę wody, żeby to musi się być dobrze przygotowana ogółem, przygotowana, ponieważ to musi się parzyć, to tuszyć się musi. Później coś tego to przyprawy, nie przyprawy, to wszystko się dokłada i o, to właśnie powinno być tak. I jeszcze tak szybciutko, o, marcheweczkę, polska marcheweczka, tak właśnie się, tak się właśnie wszystko robi szybko, jak zawodowcy. Nie ma prawa nic się zmarnować. O, i to będzie sobie to stało, będzie się tuszyło. To masę. Ja ogółem tę maskę to źle, po prostu tutaj trzeba widzieć, bo tutaj nie jest tak odpowiedni. A dodałem wcześniej i rodzynki tutaj, całe te, i po prostu ja tu zdejmę. I po prostu trzeba teraz, to już się tuszy, teraz zrobię tak. To właśnie tak się robi.
Coś jeszcze pan będzie dodawał teraz do swego bigosu?
Tak, pierwsze muszę zasłonić. Zasłonię i dam pierwszą.
Pomieszam, o, i rodzynki są i to będzie się tuszyło. To właśnie tak powinno być. O, z marcheweczką i cebulka. Teraz odchodzę.
Co to za składniki?
To są banany i mandarynki. To musi się tuszyć. A to jabłka, pierwsza jabłka. A, upadło. To nie szkodzi. To tam upadło.
A tu mamy.
To właśnie banany. O właśnie, o. Skórki jeszcze zostały tylko. Muszę spróbować. O. O, to właśnie na słodko będzie. O. I to musi się właśnie sobie delikatnie tuszyć. O, to kapustka. O, teraz właśnie się, jak dawało się do wody wcześniej trochę, to teraz po prostu to, o, tak się, jak u Krasa. Jak u Krasa mnie zobaczy, to będzie w szoku. Gdzie tyś tak się nauczył gotować? I po prostu dalej będzie później. I, ale tu, zobaczcie, to nie bar mleczny, że tu byle czego się nie robi. To takie dobre, ja teraz pomieszam jeszcze, to było smażone, całe te, wszystkie, o, jaki kolor się zrobił. Taki kolor, a jakie pycha. Już takie to dobre. O, i nawet kawałki boczku. A to banany, nie, a to mandarynka. To niech się musi tuszyć. To bardzo pyszne jest. Później będziemy, to musi jeszcze postać trochę, bo już tyle czasu. Ale muszę podmuchać, bo to gorące. Ale dobre.
<coughs> Jest takie dobre, że kicha masz. To chyba ze szczęścia. Po prostu tak nauczyłem się gotować i po prostu chciałem pokazać, jak to się właśnie... <coughs> No. Ludzie chyba będą oglądać mnie, bo ja kicham, oglądają wszędzie mnie. To teraz okrasa to się schowa. Jakby ktoś przyszedł na test, to powiedział, wszystkie połowę baru będziemy zamykać, będziesz ty teraz rządzić. Dzień dobry. To ja nie powiem kto. Chciałem powiedzieć, że przygotowałem właśnie ten cudowny bigos, tylko nie z trupa, nie wiadomo z kogo. To jest bardzo pyszne i po prostu nałożę. O tak muszę. <laughs> Bo to nie ma jak oddychać. O! Jak nałożę, żeby i pan reżyser też spróbuje. Czy ja naprawdę pyszne
No trzeba, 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 ale próbowałem, było dobre.
Halo?
i to na pewno będzie wspaniałe.
No i dla pana Kononowicza.
No, ogółem nic już na ten temat nie będę mówił.
Ja wiem co, on nie zasłużył.
Więc idziemy degustować, tak?
No pewnie, że tak.
Pierwszy rozpoczyna
Degustacja.
A, właśnie.
degustacja.
No, panie Kononowicz,
Bardzo proszę.
Proszę zobaczyć, jak to wygląda.
proszę wydać opinię, panie majorze.
O tak. Ja nie wiem.
Ja też tak uważam.
Zaraz ja wydam opinię.
Nie, powiedziałeś ty, że ja nie potrafię nic nie robić.
I?
Niedobrze. Pies by nie zjadł chyba.
Powiem tak. Bardzo smaczne. I chcę złożyć
A ja powiedziałeś, że ja nie potrafię, że dostanę sraczkę.
gratulacje, gratulacje za ugotowanie takiego pysznego bigosu. I gotuj tak dalej. Majorze Bigoś z Bombasu.
No jakim z Mombasu? Ja nie z Mombasu, ja z Białegostoku.
A skąd jesteś? Z Bombasu.
I ogółem niech ludzie patrzą się, jakie to cudowne rzeczy, jakie pyszne i wspaniałe.